No i też Kto? No nie, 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 nie mówić. Nie, jeżeli ona ucieknie, to kurwa będę miał zwał. Ja pierdolę, ona uciekła. Ona uciekła z jednym hapsem, kurwa. 27 hapsów, czyli na jeden. Nie, kurwa, ona uciekła, ja pierdolę. Ten też leci, ale leci, kurwa, co? I ma. I kurwa Medjay sobie kupił, ja pierdolę, co za noob. I czeka, kurwa, w krzakach na zbawienie, jak tutaj poleciała, ja pierdolę, co za nooby. Gram z idiotami, kurwa. Luka Dwemao, noob Vigar, kurwa, map. Co miał zrobić, kurwa? Wpierdolić się w trzech, tak, kurwa, Doktor Mundo, idiota, kurwa. Ja jebie, ej, idź. To jest dziwne. Zazwyczaj klnę do ekranu, ale teraz klnę do was, więc. No i kurwa, wieża ma 500 hapsów, ciekawe ile kurwa wytrwamy tutaj. Ja pierdolę. Kurwa, żałość, kurwa i chuj. No jeszcze mi puściła, kurwa. Czarną dziurę, szmata. No i kurwa idzie, kretyn. Kurwa, bo dużo. Ja pierdolę, kurwa, nie, ła, fuck! No i zabili mnie, kurwa, ten co stoi sobie, kurwa, w miejscu i czeka na zbawienie, ja pierdolę. Już mi się czarne. No i jego też zabiją, kurwa, no nie. No i tak, no kurwa, po co się ruszać, skoro można stać w miejscu? Nie. Wiem, że ty nagrywasz, szmato, i wiem, że. No i kurwa wieżę mi rozpierdoli, no naprawdę. Niemożliwości się stała za. O, zabił! Kurwa mać, no viva la vida, ja pierdolę. Kurwa. 24, kurwa. Siódmy level, jak on ma kurwa osi. O. No i goni go, ja pierdolę, no i dogoni go. W końcu. No i co mu zrobimy, co mu zrobimy, kurwa. No i sflaszował się szmatej. No i ucieknie. Co ma zrobić? No spierdoli, no a co ma kurde zrobić, no. No i tą dorwiemy szmatę. Kurwa bak, tak! Ty szmato jebano, zabiję cię, kurwa. A, no nie zabiję.
Zdychaj. No i jebną mi iceballem, kurwa. Ten się bakuje, kurwa, jak nie powinien, kurwa, jest jebanym tankiem, kurwa. Tank, kurwa, mam 1000, mam kurwa więcej, nie, mam tyle samo co tank nasz, kurwa. Który powinien de facto tankować. Ten ma kurwa 1800, a ten się robi na gówno. A pierdolę, przecież nikt z nich prawie nie ma. Nikt nie przyjdzie, jak jest trzech na midzie, ja pierdolę. Napierdolaj. Oj, karamba, karamba. Ej, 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 no chroń mnie, kurwa, no nie. No nie, no może mnie obronić, ale nie, kurwa, poszedł sobie do... Ja pierdolę, za nooby. No i ten się teraz wycofuje, no bo co ma robić? No ma pełnego hapsa. No i kupił sobie Medjaya i kurwa nic z nią nie zrobi, oprócz żeby była, kurwa.
Będzie znowu kolejny agresywny gracz.
Nie no i kurwa będzie Angry German Kid.
<laughs>
Na szczęście ta klawiatura jest za 5 złotych.
First Escape.
Ja pierdolę, co za... Ja naprawdę dawno mi się takie nopki nie trafiły, no i co? No i ma kurwa Medjay, które można stakować jak zabije, ale kurwa, ja prędzej on coś kurwa muchą w swoim pokoju, niż zabije kogoś. Kurwa ci też. O ja pierdolę, no help. No i dobrze mówi kurwa, zero helpa. Ten w ogóle potrzebny mi pomocy, on poszedł na górę. Ja pierdolę, co za naby. Kurwa, fat kidy i retardy. No zabij go, kurwa! No zabij, zabij go, kurwa! Tak za... No i dziki łombat zabił wreszcie kogoś, kurwa. Fat kidy i retardy, po prostu fat kidy i retardy.
Ameryka.
Nie, właśnie na EU serwerze grał.
A może Cwele grał na...
O, no i biją mnie, kurwa. No i ten... Ale...
Niemcy cię biją?
Nie wiem, jakiś...
Niemcy mi żonę jebią.
Netusek, Netusek. Netusek mnie bije.
To kurwa takie jakby Duńczyk jebany. Zajeb go.
I teraz pewnie puści mi Alpha Strike'a, tak. Puszczaj mi Alpha Strike'a, kurwa. Rób to, no szmato, no.
No rób mi to dobrze, tak.
No puszczaj tego Alpha Strike'a, kurwa.
Dobra.